Czy wiedziałeś, że niektóre pokarmy, które na pierwszy rzut oka wydają się nieszkodliwe, mogą być prawdziwymi wrogami dla osób zmagających się z cukrzycą? Dokładnie tak. Produkty, które są codziennie obecne w życiu wielu osób, mogą w sposób ukryty sabotować twoje zdrowie. Jeśli masz cukrzycę typu pierwszego lub drugiego, albo starasz się jej zapobiec, zrozumienie, co znajduje się na twoim talerzu, jest kluczowe. I nie mówimy tutaj tylko o oczywistych słodyczach. Niektóre pokarmy, których nigdy byś nie podejrzewał, znajdują się na liście zakazanych. Zaskakująco mogą one podnosić poziom glukozy we krwi, co jeszcze bardziej utrudnia kontrolę nad chorobą. Chcesz dowiedzieć się, które produkty spożywcze są tymi ukrytymi wrogami i jak ich unikać. Zostań z nami, bo to, czego zaraz się dowiesz, może całkowicie odmienić twoje podejście do jedzenia i pomóc ci lepiej kontrolować swoje zdrowie. Co najlepsze, dzięki prostym zmianom rezultaty mogą być szybkie i znaczące. Numer pięć. Biały chleb. Gdy mówimy o kontroli cukrzycy, jedną z pierwszych rzeczy, która przychodzi na myśl, jest biały chleb. Ach, ten ulubiony chlebek. Jest stałym elementem śniadań wielu osób, ale dla tych, którzy próbują utrzymać cukrzycę pod kontrolą, jest on prawdziwym, ukrytym wrogiem. Dlaczego? Odpowiedź tkwi w braku błonnika. Biały chleb jest wytwarzany z rafinowanej mąki, co sprawia, że bardzo szybko się trawi. Rezultat? Nagły skok poziomu cukru we krwi. To, co wydaje się niewinnym śniadaniem, może stać się koszmarem dla osób z cukrzycą typu pierwszego lub drugiego. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od białego chleba. Jest lekki, smaczny, idealnie komponuje się z kawą, ale w krótszym czasie niż się spodziewasz, poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta. Dzieje się tak, ponieważ bez błonnika, który znajduje się w innych rodzajach chleba, organizm szybko przetwarza proste węglowodany, podnosząc poziom glukozy w ciągu zaledwie kilku minut. Dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę, zwłaszcza tych zmagających się z cukrzycą typu drugiego, te skoki cukru są dokładnie tym, czego należy unikać. W końcu stabilny poziom glukozy we krwi to jeden z kluczowych elementów zdrowego życia z cukrzycą. Możesz teraz zapytać, a co zrobić, jeśli uwielbiam chleb na śniadanie? Istnieją praktyczne rozwiązania, które możesz wprowadzić. Zamiast wybierać biały chleb, który znajduje się na liście zakazanych produktów dla diabetyków, możesz zamienić go na wersję pełnoziarnistą lub bogatą w błonnik. Chleby z mąki pełnoziarnistej, owsa, a nawet z dodatkiem nasion chia to doskonałe opcje.
Pomagają one utrzymać stabilny poziom glukozy i dostarczają składników odżywczych korzystnych dla zdrowia. Możesz dodać do tego trochę awokado lub jajko, aby wzbogacić smak. Łatwo jest wpaść w pułapkę białego chleba, ponieważ jest on dostępny niemal w każdej piekarni. Warto jednak pamiętać, że smak i konsystencja chleba pełnoziarnistego mogą stać się równie atrakcyjne jak białego, jeśli dasz mu szansę. Wiele osób twierdzi, że po kilku tygodniach zamiany nawet nie tęsknią za białym chlebem, a co najlepsze, twój organizm ci za to podziękuje. Utrzymanie stabilnego poziomu glukozy we krwi jest znacznie łatwiejsze dzięki tej małej zmianie w diecie. A to tylko jeden z wielu przykładów, jak drobne zmiany mogą mieć ogromny wpływ na kontrolę cukrzycy. Patrząc głębiej, zrozumienie, że biały chleb należy do zakazanych pokarmów dla diabetyków, jest częścią procesu transformacji żywieniowej. Świadomość tego, co kładziemy na talerzu, może być kluczem do unikania przyszłych komplikacji, takich jak częste skoki poziomu cukru lub rozwój insulinooporności. Zatem następnym razem, gdy będziesz sięgać po ciepły, biały chleb, warto pamiętać, że istnieją inne opcje, które nie tylko smakują, ale również przynoszą korzyści zdrowotne. A teraz przejdźmy do kolejnego wielkiego wroga, który jest na celowniku tych, którzy chcą kontrolować cukrzycę. Ale zanim o nim powiemy, zastanów się, co może pojawić się na twoim talerzu podczas obiadu. Kto by pomyślał, że coś tak powszechnego, a przez wielu uważanego za zdrowe, również może być problemem. Numer cztery. Biały ryż. Biały ryż, podobnie jak biały chleb, wydaje się nieszkodliwy, ale dla osób, które próbują kontrolować cukrzycę, może stanowić prawdziwe wyzwanie. Mimo że jest jednym z najczęściej spożywanych pokarmów na świecie, jest znany z tego, że powoduje szybki wzrost poziomu cukru we krwi. Dla osób z cukrzycą typu pierwszego lub drugiego jest to kwestia, na którą trzeba zwracać szczególną uwagę. Biały ryż przechodzi proces rafinacji, który pozbawia go znacznej ilości błonnika i składników odżywczych, pozostawiając głównie węglowodany, które szybko przekształcają się w glukozę w organizmie. Wyobraź sobie następującą sytuację. Przygotowujesz typowy posiłek, w którym biały ryż jest głównym składnikiem. Uczucie sytości jest krótkotrwałe, a wkrótce potem poziom cukru we krwi zaczyna gwałtownie rosnąć. Badania wskazują, że regularne spożywanie białego ryżu może zwiększyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu dwa nawet o dwadzieścia procent. To ma sens, biorąc pod uwagę, jak negatywnie wpływa na kontrolę poziomu glukozy. Osoby, które chcą skutecznie kontrolować cukrzycę, muszą być szczególnie wyczulone na takie pułapki żywieniowe. Na szczęście nie musisz całkowicie rezygnować z ryżu.
Podobnie jak w przypadku białego chleba istnieją mądre zamienniki, które możesz wprowadzić do swojej diety. Ryż brązowy jest doskonałą alternatywą. Jest bogaty w błonnik i składniki odżywcze, a jego indeks glikemiczny jest niższy, co oznacza, że glukoza uwalnia się do krwiobiegu wolniej. Inne opcje, takie jak quinoa lub ryż dziki, również mogą być świetnym dodatkiem do codziennego menu. Te proste zmiany mogą pomóc w utrzymaniu stabilnych poziomów cukru we krwi. Warto również pamiętać, że biały ryż, z racji swojej powszechności w posiłkach, często nie jest postrzegany jako problematyczny produkt. Jednak dla osób z cukrzycą jego wpływ może być znaczący. Dobrą praktyką jest zawsze dążenie do zrównoważenia spożycia rafinowanych węglowodanów poprzez łączenie ich z białkiem i błonnikiem. W ten sposób spowalniasz trawienie węglowodanów i unikasz nagłych skoków cukru we krwi. To prosta zasada, którą można łatwo wdrożyć w codzienne życie, aby lepiej kontrolować cukrzycę typu pierwszego lub drugiego. Rzeczywiście, utrzymanie stabilnego poziomu glukozy wymaga uwagi na detale. Biały ryż, podobnie jak inne produkty rafinowane, znajduje się na liście zakazanych pokarmów dla diabetyków właśnie z tego powodu. Może być częścią pozornie zdrowego posiłku, ale jego działanie na organizm jest szybkie i trudne do kontrolowania. Aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek, kluczem jest świadoma zamiana produktów oraz zrównoważona dieta. Przejście na zdrowsze opcje może na początku wydawać się trudne, ale długoterminowe korzyści są ogromne. A skoro mówimy o szczegółach, warto zwrócić uwagę na inny rodzaj żywności, który może wydawać się zdrowy, ale wymaga bliższego przyjrzenia się. W końcu to, co słodkie, nie zawsze jest tak niewinne, jak się wydaje. Numer trzy. Suszone owoce. Suszone owoce często uchodzą za zdrową i wygodną przekąskę. Są kompaktowe, dłużej zachowują świeżość i wydają się idealnym rozwiązaniem dla tych, którzy szukają szybkiego posiłku. Jednak dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę, zwłaszcza typu pierwszego i drugiego, suszone owoce mogą stanowić ukryty problem. Proces suszenia koncentruje naturalny cukier zawarty w owocach, co oznacza, że niewielka porcja suszonych owoców zawiera znacznie więcej cukru niż równoważna ilość świeżych owoców. Jak możesz się domyślić, większa ilość cukru to więcej wyzwań dla osób zmagających się z cukrzycą. Przyjrzyjmy się konkretnemu przykładowi. Uwielbiasz winogrona, więc decydujesz się regularnie dodawać rodzynki do swojej diety. To wydaje się dobrą decyzją, prawda? Przecież to owoc. Jednak wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że mała porcja rodzynek zawiera znacznie więcej cukru niż ta sama ilość świeżych winogron. A jak wpływa to na organizm? Powoduje szybki wzrost poziomu glukozy we krwi, co jest szczególnie niebezpieczne dla osób, które starają się kontrolować cukrzycę.
Nie oznacza to, że musisz całkowicie zrezygnować z suszonych owoców, ale konieczna jest ostrożność, szczególnie w kwestii wielkości porcji. Jeśli cenisz sobie wygodę, istnieją inne opcje, które można włączyć do diety bez ryzyka gwałtownych skoków poziomu cukru. Na przykład zamiast suszonych owoców możesz wybierać świeże owoce o niższym indeksie glikemicznym, takie jak truskawki czy maliny, które są naturalnie mniej słodkie. Dodatkowo te owoce dostarczają błonnika i witamin, co pomaga w stabilizacji poziomu glukozy we krwi. Dzięki temu możesz cieszyć się słodkim smakiem w ciągu dnia, unikając jednocześnie negatywnych skutków gwałtownego wzrostu poziomu cukru. Warto zauważyć, że suszone owoce często pojawiają się w przepisach na batony zbożowe czy mieszanki orzechów, co może stwarzać fałszywe wrażenie, że są one zawsze zdrowym wyborem. Jednak w rzeczywistości, jeśli masz cukrzycę typu drugiego, taka przekąska może nieoczekiwanie podnieść poziom glukozy we krwi. Dobrym zwyczajem jest zawsze czytanie etykiet produktów spożywczych i unikanie tych, które zawierają nadmiar suszonych owoców, zwłaszcza jeśli są one dodatkowo dosładzane. Wygląd może mylić, a wpływ na organizm może być większy niż się spodziewasz. Podobnie jak w przypadku białego ryżu i chleba, kontrolowanie spożycia suszonych owoców to kwestia zachowania równowagi. Nie musisz całkowicie eliminować ich z diety, ale ważne jest, aby zrozumieć, jaki mają wpływ na organizm. To element mądrego zarządzania cukrzycą, niezależnie od tego, czy jest to cukrzyca typu pierwszego czy drugiego. A jeśli chodzi o inne produkty, które mogą wydawać się nieszkodliwe, ale mogą stanowić ryzyko, istnieje wiele, które również wymagają bliższego przyjrzenia się. Numer dwa. Produkty wysoko przetworzone. Produkty wysoko przetworzone, takie jak chipsy, wafle ryżowe i płatki śniadaniowe, są prawdziwymi liderami na półkach sklepowych. Ich wygoda i smak wydają się kuszące, ale gdy chodzi o kontrolę cukrzycy, mogą okazać się poważnym zagrożeniem. Większość z tych produktów ma niską wartość odżywczą i jest pełna prostych węglowodanów oraz dodatków, które mogą szybko podnieść poziom cukru we krwi. Dla osób z cukrzycą typu pierwszego i drugiego takie jedzenie może być jak tykająca bomba pod pozorem wygody. Wyobraź sobie, że otwierasz paczkę chipsów. Są chrupiące, smaczne, a ty zjadasz je nie zauważając, ile już zjadłeś. Jednak za tym smakiem kryje się produkt pełen niezdrowych tłuszczów i rafinowanych węglowodanów, które szybko przekształcają się w glukozę w twoim organizmie. Rezultat? Gwałtowny skok glikemii, co utrudnia kontrolę cukrzycy.
Te przetworzone produkty, choć kuszące, powinny być omijane, ponieważ należą do grupy zakazanych dla diabetyków. Negatywny wpływ na poziom cukru we krwi nie jest wart chwilowej przyjemności. Zastanawiasz się, jak zastąpić te produkty w swojej codziennej diecie? Rozwiązanie może być prostsze niż myślisz. Zamiast chipsów możesz spróbować pieczonych chipsów z warzyw, takich jak bataty czy cukinia. Są one bardziej wartościowe odżywczo, mają niższy indeks glikemiczny i nie powodują nagłych skoków poziomu glukozy. Inną opcją jest zamiana przetworzonych płatków śniadaniowych na bardziej naturalne produkty, takie jak owsianka czy nasiona chia, które są bogate w błonnik i pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Problem z produktami przetworzonymi nie kończy się na cukrze. Często zawierają one duże ilości sodu i tłuszczów trans, które zwiększają ryzyko komplikacji sercowo-naczyniowych, co jest szczególnie istotne dla osób z cukrzycą. Łatwo jest sięgnąć po te szybkie, wygodne opcje, ale zdrowie długoterminowe wymaga bardziej świadomych wyborów. Najlepiej jest sięgać po mniej przetworzone, naturalne produkty, które dostarczają więcej wartości odżywczych i pomagają unikać nagłych skoków glukozy. Z drugiej strony warto pamiętać, że produkty wysoko przetworzone są niemal wszędzie, co utrudnia całkowite ich unikanie. Jednak z odrobiną planowania można znacząco ograniczyć ich spożycie na co dzień. Dobrym punktem wyjścia jest wybór prostych domowych przekąsek, takich jak orzechy, świeże owoce i nasiona, które dostarczają energii, nie zagrażając kontroli poziomu cukru. Te drobne zmiany mogą wydawać się niewielkie, ale w zarządzaniu glikemią każdy szczegół ma znaczenie. A skoro mówimy o szczegółach, które mogą mieć ogromne znaczenie, warto zwrócić uwagę na pewien rodzaj napojów, które często są pomijane, a mogą być równie szkodliwe jak produkty przetworzone. W końcu nie wszystkie napoje są tak niewinne, jak się wydają. Numer jeden. Napoje alkoholowe i słodzone. Kiedy mowa o kontroli cukrzycy, napoje alkoholowe i słodzone zasługują na osobną uwagę. Często myślimy, że to jedzenie stałe jest głównym winowajcą skoków glikemii, ale to, co pijemy, może mieć równie duży wpływ. Napoje takie jak słodzone gazowane, soki przemysłowe, a nawet niektóre koktajle są prawdziwymi źródłami nadmiaru cukru, co bezpośrednio przyczynia się do wzrostu poziomu glukozy we krwi. Dla osób z cukrzycą typu pierwszego lub drugiego te napoje zdecydowanie znajdują się na liście zakazanych produktów.
Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś na imprezie, a podczas rozmowy sięgasz po szklankę napoju gazowanego lub słodkiego drinka. Może to wyglądać na niewinną decyzję. To przecież tylko jeden napój, prawda? Niestety nie. Cukier w tych napojach jest szybko wchłaniany przez organizm, co powoduje niemal natychmiastowy wzrost poziomu glukozy we krwi. Jeśli chodzi o alkohol, sprawa wygląda podobnie. Wiele napojów alkoholowych zawiera cukier, a także może zaburzać wrażliwość na insulinę, co jeszcze bardziej utrudnia kontrolę cukrzycy. W efekcie nie tylko podnoszą poziom cukru, ale również mogą pogarszać insulinooporność. Co więc zrobić, jeśli lubisz od czasu do czasu wypić coś innego niż wodę? Dobra wiadomość jest taka, że istnieją alternatywy. W przypadku napojów słodzonych możesz wybrać wodę gazowaną z cytryną lub niesłodzoną herbatę. Jeśli chodzi o soki, warto sięgnąć po te naturalne, ale i wtedy trzeba zachować umiar, ponieważ owoce zawierają naturalny cukier. W przypadku alkoholu słowem kluczowym jest umiar. Czerwone wino, spożywane w małych ilościach, może nawet przynieść pewne korzyści, ale zawsze powinno to być skonsultowane z lekarzem i spożywane z dużą rozwagą, aby uniknąć nadmiernych ilości. Warto również wspomnieć, że napoje słodzone, zwłaszcza gazowane, są jedną z głównych przyczyn insulinooporności, co bezpośrednio dotyka osoby z cukrzycą typu drugiego. Badania pokazują, że regularne spożywanie takich napojów zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy u osób predysponowanych, a dla tych, którzy już mają diagnozę, mogą zamienić zwykły posiłek w prawdziwe wyzwanie glikemiczne. Kluczem jest dokonywanie świadomych zamian oraz zwracanie uwagi na to, co pijemy. Warto również pamiętać, że napoje alkoholowe nie wpływają jedynie na wątrobę. Dla osób z cukrzycą nadmierne spożycie alkoholu może całkowicie rozregulować poziom glukozy, powodując zarówno hiperglikemię, jak i hipoglikemię w zależności od sytuacji. Dlatego wymagana jest ostrożność. Dodatkowo kombinacja alkoholu i cukru, obecna w wielu koktajlach, czyni te napoje jeszcze bardziej niebezpiecznymi dla osób z cukrzycą. Kiedy nauczysz się dokonywać odpowiednich zamian, odkryjesz, że możesz cieszyć się towarzyskimi chwilami bez narażania swojego zdrowia. Teraz, gdy omówiliśmy, jak napoje wpływają na poziom glukozy, warto przyjrzeć się temu, co znajduje się na twoim talerzu. Czasem problem nie leży tylko w jednym produkcie, ale w tym, jak łączą się one w codziennej diecie. Teraz, gdy znasz te pięć zakazanych produktów dla osób z cukrzycą, nasuwa się pytanie, co zrobisz z tą wiedzą? Zdajemy sobie sprawę, że zmiana nawyków żywieniowych nie jest łatwa, ale ignorowanie tych informacji może kosztować cię zdrowie. Czy jesteś gotowy, aby porzucić te produkty i napoje, które sabotują twoją kontrolę glikemii? Co zjesz na następne śniadanie lub obiad? Małe zmiany mogą przynieść ogromne rezultaty, A wybór należy do Ciebie. Dlaczego więc nie zacząć już teraz? Napisz w komentarzu, co zamienisz w swojej diecie dzisiaj. I oczywiście nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby otrzymywać więcej cennych wskazówek dotyczących poprawy zdrowia i skutecznej kontroli cukrzycy.